Strzelał, strzelał Piotr Rajkiewicz.
Musa nie siadł.
Proszę Państwa, w sześćdziesiątej ósmej minucie spotkania pierwszą bramkę dla zespołu Olimpii Elbląg strzelił Jacek Spychalski, grający z numerem jedenastym. W siedemdziesiątej szóstej minucie spotkania na dwa zero dla Olimpii podwyższył grający z numerem dziesięć Piotr Rajkiewicz. Proszę Państwa, w osiemdziesiątej dziewiątej minucie, dziewięćdziesiątej minucie spotkania trzecią bramkę dla zespołu Olimpii Elbląg zdobył oznaczony numerem siódmym Szymon Szałachowski.
Kiedy to na tym stadionie będziemy gościć zespół Legii Warszawa, drugi zespół Legii Warszawa. Natomiast za tydzień piłkarze Ł K S-u rozegrają wyjazdowe spotkanie z Pogonią Łapy. Nasi goście rozegrają u siebie ostatni mecz w rundzie z Jeziorakiem Iława. Dziękujemy serdecznie Państwu za przybycie, za kulturalny doping. Dziękujemy sędziom, panu Józefowi Artymiakowi, panu Jackowi Zięcinie i Sławomirowi Rybackiemu za obiektywne prowadzenie zawodów. Dziękuję, gratulujemy gościom zwycięstwa, życzymy im awansu do drugiej ligi. No i piłkarzom łomżyńskim więcej szczęścia oczywiście w spotkaniu ostatnim w tej rundzie i